Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. Jaki fnaf Tower Defense.
Jakiego to ile?
Tutaj już trochę dałem pan Melezie. No mogę mówić ci paniku?
Boże!
No i pan, no i tutaj masz, tutaj, bo widzą, chcę pogadać twojego. Nie jesteś zbyt dobry, lepszy ode mnie nawet nie jesteś, ale też fajny, bo Boss Killera masz na P P go nazywamy. Cupcake'a ma, Nightmare Cupcake'a, Fazcade'a i Nightmare Chica.
Bo... Ty, a wziąłeś Endo?
Endo ja dalej mam, tak. Ale jaki Endo?
Tego, zwyk- ale czy ja mam tego zwykłego wziąć?
Tak, dobra, weź, weź, weź. Ale to za kogo weźmiesz?
Właśnie, za kogo?
Bo on boostuje ci damage.
No właśnie, za kogo go wziąć?
No bo za kogo chcesz? To nie mogę.
Za tego, za... Za Fastcate'a.
Naprawdę? Dobra, niech będzie.
Bo on nie daje kasy praktycznie.
Dobra, zaczynamy, lecimy. To chociaż tam już porobił, ma jedenaście zwycięstw i dawno nie grał w tą gierkę.
To graliśmy.
E, chłopie, mogłeś niby sobie wziąć y, Nightmare y, Foxy'ego, y, którego ja mam tego na wyczerpaniu, tutaj widzowie pokazuję.
Co?
No ale no jeśli niestety nie zdążyłeś. Ale chociaż masz postać, która kosztuje tysiąc.
Dawaj! E, F NAF dwa noc, noc druga.
Y, ty- Gdzie? Na, na dwa, noc druga?
Tak.
Na pewno.
Na pewno.
Mam autoskipa, więc pamiętaj, mogę y, też wyłączyć. Czekaj, zobaczyć, mam włączonego? Tak, mam włączonego. Mamy na początek bardzo dużo kaski. Ja nawet nie wiem, na co to wydać. Znaczy na Freddy'ego najlepiej.
Ja wydam na cupcake'a.
Na Freddy'ego.
Ja na cupcake'a wydam.
Freddy. U, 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 u.
Czuku, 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 czuku. Czuku, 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 czuku.
O. Kurde, ludzie spamią, że jest, że pamiętasz, że z Endless Moda Shortsa nagrałem. I mu mówię, ludzie mówią cringe, że to cringe. Jeszcze jedna osoba przeklnęła nawet.
Co ty to, że cringe, jak y, my tutaj nie mamy osiemnastoletniego doświadczenia.
No. I nam przychodzą jakby coś.
Ulepszyłem cupcake'a.
Kurde, czemu? Nie tak, proszę, nie tak. Nie!
Nie, bo coś źle, coś źle zrobiliśmy.
Aha.
Tak.
Tak? Tak, dobra.
Ale coś my źle, źle robimy.
<laughs> <laughs> A na, po, na początku postawiłeś słabą postać. Albo dawaj po prostu, nie wiem. Kurde, dobra, dawaj, dalej, spróbujemy. Wyłącz autoskipa na wszelki wypadek, okej?
No właśnie, bo ty masz tego walonego autoskipa.
A ty nie masz? Zobacz, czy ty nie masz.
Ja nie mam. Ja nie mam, ja nie mam. Jeszcze sprawdzę dla upewnienia.
Zostawię.
Nie, nie mam. Nie mam, nie mam, nie mam.
Ja, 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 ale kasa nie będzie się zarabiać trochę.
Bo tego cupcake'a trzeba... Tu, tu trzeba sobie postawić najlepiej.
No to te będzie skipować, okej? Tutaj możemy, bo to jest tylko dwóch boniaczy, więc możesz tu skipnąć.
No. No. Idę już tak.
Tutaj już nie skipuj, tutaj już nie skipuj jakby coś. Bo tu może być problem.
No, oni się tu właśnie rozchodzą, tak wiesz. To ciężko.
No nie wiem, szkoda, że dorobili tą, tą drogę, którą widzą niektórzy. O właśnie, właśnie o tą drogę. Um. No jeden boli nam przyszedł naprawdę. Czemu tak jest? I czemu on tak dużo zadaje? Dobra, dawaj, dawaj. Dawajcie, kurde, kaski. No i co ty za bardzo nie, nie skipuj, mówiłem.
Nie skipuję.
Bo nam już idą fre- Foxy, Foxy idą. Foxy, Foxy.
No, postawiłem Eddo.
No i bardzo dobrze, żeby ci boostowali. A nie wiem, czy to mi boostuje też.
Dobra.
Chyba nie. Albo boostuje? Boostuje chyba.
Busuję, busuję, bo większy.
Czekaj, zobaczę tego, bo tego, ty, tego nie sięgasz. Tak, boostuje moje jednostki też. Kurde, ale dużo boostuje.
No mega.
Chłopie.
O dziesięć więcej.
No właśnie. W jego okręgu musimy też stawiać niektóre. Jak go ulepszysz na maksa, no to, no to będzie miał największy ręcz.
Dobra.
Bo jeszcze masz ręcz, yy, ręcz jeden na nim masz, prawda?
No, no, jeden, jeden. Jak ulepszę go za dw... jak ulepszę cupcake'a, to chyba postawię tego Lightware cupcake'a gdzieś.
Co ty z...
Kurde, selnąłem. Selnąłem to gówno.
Ja nie mogę.
To stawiam Lightworka.
No on chyba slowuje albo coś, nie wiem, zamraża.
Lołuję. A nie wiem na którym levelu właśnie.
Napiszcie w komentarzu, co on robi, bo tak jak, jak on czasami atakuje na jakimś levelu tam, to taka, taka kostka logu, lodu, na, na przykład przy nim się pojawia.
No.
O tym, tutaj przy nim.
No. Kurde, ciągle X klikam.
I znowu stanąłeś?
No.
X, chłopie.
Nie mogę się przyzwyczaić. Muszę mieć... Nie mogę mieć na X palce, tylko muszę mieć na Q.
No. Jakby coś to ulepszyć czasami Endo, bo ja już za chwilę chcę postawić właśnie o Balloon Boy.
Balugluj.
No, za chwilę chcę postawić yy, sobie no, Foxiego, Nightmare Foxiego. A ja go chcę tak bardziej po środku.
To ulepszę tego. Nie wiem, czy mu się... Nie, nie ręcz mu się nie zwiększy.
Chcę? Czemu?
N, no, N się nie zwiększy.
No, to nie zwiększy, na upgrade'ach się nie, zwie, nie zwiększy.
Ale nie, nie zwiększy się.
A, a ulepszyłeś?
Ulepszyłem.
A więcej tam bije ten Foxy.
Jaki... No. Jestem ciekawy, ile Piu Piu będzie bił.
<laughs> Ej, normalnie teraz taki speed był, kurde. Nie zrozumiałem cię w ogóle prawie.
Ciekawe, jak Piu Piu będzie szybko bił.
No.
I...
Naprawdę przy upgrade'ach ty, ten end mu się nie zwiększa range? Trzeba pomyśleć, gdzie się mu, gdzie go postawić.
To można drugiego przecież postawić.
Nie wiem.
Tak, bo tylko dwóch mogę postawić.
No tak. Naprawdę już jesteśmy bardzo blisko, żeby zdobyć sto dziesięć y, subskrypcji.
Subskrypcji. W tym tygodniu.
Ja bardzo wam dziękuję. Mówię to tysiąc razy, ale co mnie to obchodzi?
No. Ja też wam dziękuję. Bo my razem prowadzimy kanał i to nie chodzi tylko, że on go prowadzi.
Pum. Pum.
My czasami razem filmiki nagrywamy.
Pum. No tak. Znaczy nie czasami prawie cały czas nagrywamy razem.
No ale e, jak, e, kiedy będzie wypłata?
Ale no. <laughs> Nie no, żartowałem. Nie wiem.
Za tydzień?
Za tydzień ci dam wypłatę.
Dobra, dobra.
My tutaj gadamy. Nie wiem, czemu cały czas ze mną montażysta nagrywa, ale nie wiem, czy tam w ogóle powinno być.
Czy może, czemu nie?
Ja nie wiem, ja tak myślę, że nie. Wiesz co, ja bym postawię więcej Foxy.
Zostawiaj Foxy.
Daj boosta. Trudno z tym boostem, a jak chcesz, to postaw go nawet tego endu tu.
Dobra, celam tego cupcake'a, bo mi się nie przyda. Tu.
Dobra.
Upgrade. Teraz trzeba to przemyśleć, gdzie, gdzie, gdzie taką po...
Tak wychodzi boss. Chyba za chwilę będzie wychodzić. Sorki, że tak blado mówię, ale był katar. Widzowie, więc przepraszam. No tędy wychodzi, czekaj, dobra. Yy, czy, czy ja, o tą drogą chodzi. Czekaj, bo ja chciałbym postawić Chikę.
Czekaj. A ja bym chciał postawić pana Pio Pio.
Nie postawić pana Piu Piu. A ja chyba myślałem, że on y, tamtą drogą będzie chodzić. Chica, dawaj szybko. Atakuj. Ja damy radę, chłopie.
I Boż zabójca! Piu, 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 piu.
Jej, duszę dostaliśmy.
Trzy dusze dostałem.
Powrót do lobby?
Lobby.
Dobra.
No. A dostałem je trzy dzieci.
trzydzieści? Te dusze?
Dzieci.
Trzy?
No.
Ale te fioletowe dusze?
No te, te dzieci dusze.
Uuu, to ci zazdroszczę.
No dostałem fioletowe i te takie dzieci.
Jak? Greb? Pokój gry. To, to.
Mam jedenaście zwykłych. Idę sobie coś zrobić, idę sobie coś ulepszyć.
Dobra. Ewolue. Nie no, ewolue nie.
Ty, boż zabójca jest lepszy od szefa zabójcy?
Co, ale co?
No bo jest szef zabójca teraz.
A. Nie to, bo kurde, bo chłopie, ty masz stary enchant, chłopie. Patrz, i tak
O, no to...
szef zabójca jest lepszy, ale najlepiej nie, nie przystawiaj tego, bo nie może, bo ty tego nie trafisz. A trafiłeś?
Nie.
No właśnie lepiej tego nie robić. Nie wiem, na jakiś, nie wiem, na, na Nightmare Cupcake'u ci się to przyda. Nightmare Cupcake'a to zostać.
Dostałem zasięg trzy na endo.
Zasięg trzy, dobra, to weź.
No. I cupcake'a sobie teraz zaczaruję. Prędkość trzy. A mam już prędkość trzy. Uszkodzenie dwa.
Takim?
Jeden i zasięg jeden. No dobra, to już nie mogę więcej.
Jakby ja zrobiłem cały pas i w ogóle nie, mi się tego nie opylało. Ale jakby miał ten pas przebustka premium, to bym no miał tego zimny niedźwiedź, czyli Fredbear, no i Nightmare'a.
Gdzie ty masz?
No w sezonie. A ty w ogóle coś, coś chyba zrobiłeś w sezonie.
Eee.
Sezon to jest taka gwiazdka.
Wiem, ale nie, nie zrobiłem nic.
Już bardziej. Czas zapraszać klubowików.
Będę...
Dobra, zapraszamy kogo wlezie.
Ty masz sto winów prawie!
No. Proste.
Co to znaczy ewolucjon?
Co?
Co to znaczy ewolucja ulic?
A, jak chcesz... A ty masz jakiegoś yy, sekretnego? Ty masz marionetkę? Ty masz marionetkę, tak. I, i weź y, tutaj kliknij plusik i na przykład, nie wiem, ja Phantom Chikę. I musisz uzbierać sto dusz, pięćdziesiąt du- y, tych dzieci dusz i, i pięćdziesiąt dusz, y, pizzy.
Ale ja tu nic nie mogę, ja tu mam select, a tower to evolut.
No patrz, do plusik klikasz i jako kogo chcesz zenchantować. Na przykład marionetkę, bo ty, ty e, tylko marionetkę tam.
Ale ja tu nie, ja tu nie mogę ten, w ogóle ja tu postaci nie widzę.
A, czyli nie możesz nic z welu eluwować.
Boże! A czekaj, szef zabójca.
O, bo trzeba się pożegnać. Chodź tutaj, przy, tutaj przywoływać yy, cię.
Czekaj, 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 czekaj.
Szybciutko, głupie, bo za chwilę piętnaście minut jest.
Co?
Pa widzowie.
Dark.